Witam Państwa. Znajdujemy się przed Stadionem Narodowym w Warszawie. To jest pokaz wielkiego marnotrawstwa, które w telewizji zostało określone dumą narodową Polski. Wielkiego marnotrawstwa, ponieważ budowa tego stadionu była dwa razy droższa niż podobnego obiektu w wiele bogatszych Niemczech, w Berlinie. W chwili otwarcia tego stadionu na zewnątrz lała się wchodzącym do środka widzom woda na głowy, ponieważ obiekt nie był do końca skończony. Murawa też nie nadawała się do użytku, ponieważ obiekt nie był zabezpieczony przed deszczem, nie był gotowy dach ruchomy. Do ogromnego skandalu przy budowie tego stadionu doszło, kiedy zwolniono dyrektora odpowiedzialnego za budowę tego stadionu i facet dostał odprawę w wysokości 500 000 złotych za budowę, której nie skończył i w nagrodę, że nie skończył budowy, dostał odprawę. Tak wygląda wynagradzanie urzędników w Polsce za pracę, którą się rząd w Warszawie chwali przed całym krajem, że buduje stadiony. Ten stadion jest obiektem jednostkowym w Warszawie, ale w Polsce w okresie Euro 2000 zbudowano kilka tysięcy orlików, małych stadionów i małych boisk przyszkolnych i zbudowano około 60 większych stadionów, między innymi w Białymstoku. Ten stadion w tej chwili, w grudniu, do marca będzie po prostu nieużywany, czyli kilka miesięcy będzie stał pusty. Podobna sytuacja jest przez cały rok, kiedy sezon sportowy ma ten okres martwy, czyli dwukrotnie zawyżony kosztorys budowy, nadużycia i po prostu strata dla budżetu państwa i strata wasza, bo wy, kupując bułkę w sklepie nawet, jesteście oczynszowani podatkiem VAT, żeby to wszystko zbudować za swoje własne pieniądze. A przedstawiono to jako wielki sukces Platformy Obywatelskiej, która jest partią kontynuatorką Unii Wolności, a Unia Wolności jest kontynuatorką Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. To samo SLD. To są partie, które wyrosły z tego samego nasiona, z tego samego rdzenia, z tego samego korzenia i efekty są takie, jak widzicie. Nie można w Polsce zbudować ani obiektu sportowego, ani drogi zgodnie z kosztorysem, zgodnie z terminem oddania, ani nawet zgodnie z technicznym planem budowy, żeby coś nie było tak. I jeżeli jest budowa oddana z usterkami, to jeszcze dyrektor otrzymuje za zwolnienie z pracy, odprawę, nagrodę. I taka sytuacja jest w całej Polsce. Prawo nie działa dla urzędników, prawo działa dla was. Jeżeli coś zrobicie nie tak, jesteście karani w niebowzięcie. Jakiś drobny mandat, ciąganie po sądach, a za grube sprawy, takie jak tutaj, nie kara się urzędników, którzy jeszcze dostają nagrody, odprawy z pracy, które po prostu im się nie należą. I w kodeksie cywilnym, jeżeli rząd w Polsce byłby uczciwy, tak, można wyegzekwować niewypłacenie odprawy dla człowieka, który nie dopilnował budowy w terminie i nie dopilnował budowy, żeby nie miała po prostu usterek.